No, tutaj dobrze widać, żeby nikt nie miał wątpliwości, że tu u nas balony nie latają. A latają. A latają sobie, a co? To my gorsi? Gdzie to jest właśnie? Widziałem na jakimś filmie taki oto filmik, że tam naraz mnóstwo balonów, nie wiem, z 50, 100 balonów startuje. Startują, nie wiem, czy o świcie. Niesamowite jest, jak rozgrzewają te, napełniają tam te balony. Czym oni je tam napełniają? To wszystko tak płonie pięknie i tak jeszcze o świcie to wszystko tak wygląda niesamowicie efektownie. No. I wtedy takie 100 balonów leci naraz. Ale tam mają takie bardzo duże, duże, duże kosze. Wsiada tam jakieś 20 osób. No i ten, no. Zaraz zapytamy tych ludzi, gdzie można się na te balony załapać. Może. Dzień dobry. Tam balon leci.
Gdzie?
Tam tylko za chałupą, to go nie widać. A to nie u was wystartował?
Nie.
Nie.
Nie, chyba nie.
Ciekawe. Ale to tak na co dzień nie latają balony, nie? Tylko dzisiaj ktoś sobie tam
Kiedyś pamiętam Gazeta Lubuska.
lata. Pisała, że
No.
no to pięknie. To fajnie.
No tak to paralotnia tylko, nie?
Aha. To fajnie. Myślałem, że się załapię na tego balona, ale chyba go nie dogonię. <laughs> Dobrze. Cześć, Fiutek. Cześć. Cześć. Poszedł? Idź tam, idź tam do pani. Idź do pani. Idź do pani. A tu się nie da.
Teraz ten balon jest tutaj. No patrzcie. Całkiem nisko. Leci tutaj. Całkiem nisko. To ci balon. Zasypany czymś takim.
Z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Przyjdźcie, uwielbiajmy Pana, który jest pasterzem swojego ludu, alleluja. Bo Pan jest Bogiem wielkim, wielkim królem nad wszystkimi bogami. W Jego ręku głębiny ziemi, szczyty gór do Niego należą. Jego własnością jest morze, które sam stworzył, i ziemia, którą ulepiły Jego ręce. Przyjdźcie, uwielbiajmy Pana, który jest pasterzem swojego ludu, alleluja.
Przyjdźcie, uwielbiajmy Go padając na twarze. Zbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna, przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Celnik odszedł usprawiedliwiony do swojego domu, a nie ten, który ufał sobie. Dzięki składajmy naszemu Zbawicielowi, który przyszedł na ten świat, aby być Bogiem z nami, zanośmy do Niego nasze prośby. Chryste, Królu chwały, bądź naszą radością. Chryste Panie, światłości wschodząca z wysoka, Ty jesteś początkiem przyszłego zmartwychwstania. Wspieraj nas, abyśmy nie trwali w mroku śmierci, lecz postępowali za Tobą w światłości życia. Chryste, Królu chwały, bądź naszą radością. Okaż nam swą dobroć, która objawia się we wszystkich stworzeniach, abyśmy wszędzie oglądali Twoją chwałę. Chryste, Królu chwały, bądź naszą radością. Panie, nie dopuść, aby dzisiaj zło nas zwyciężyło, lecz pomóż nam je pokonać siłą dobra. Chryste, Królu chwały, bądź naszą radością. Ty po przyjęciu chrztu w Jordanie zostałeś namaszczony Duchem Świętym. Spraw, niech kieruje nami dzisiaj łaska Twego Ducha. Chryste, Królu chwały, bądź naszą radością. Modlitwę Pańską można poprzedzić krótką formułą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość i daj nam ukochać Twoje przykazania, abyśmy mogli otrzymać obiecane zbawienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Pochylmy czoła przed Panem, myślą i śpiewem wyznajmy, że Bóg jest w Trójcy jedyny. Serca bez skazy niech sławią godziny tej tajemnicy. Piotr ją objawił w świątyni. Przez cuda w imię Jezusa. Duchem i wolą przylgnijmy do apostołów nauki. Oni to mocą Chrystusa bezpieczną wiodą nas drogą. Ojcu i Jego Synowi, z Najświętszym Duchem miłości. Chwała, podzięka i hołd niech będą teraz i zawsze. Amen. Jeśli odmawia się więcej niż jedną z trzech godzin modlitwy w ciągu dnia, w pierwszej z nich należy odmówić psalmy podane poniżej, w następnych psalmodię dodatkową. Pan mnie prowadzi do źródeł wody żywej, alleluja. Paść ich będzie baranek i poprowadzi ich do źródeł wód życia, Ap 7:17. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi Niech miła mu będzie pieśń moja. Będę radował się w Panu. Niech znikną z ziemi grzesznicy i niech już więcej nie będzie występnych. Błogosław, duszo moja, Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg widział, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. Alleluja.
Daj światło. No.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
40 kilometrów. 587 kilokalorii. Trasa dzisiejsza wygląda. No. Co to jest? Coś mi tu się... Jakiś koc mam czy założony, czy co?